Hasłem, dla kogo jest ten webinar dzisiejszy? Dla kogo on jest tak naprawdę? On jest przede wszystkim dla osób, które chcą żyć młodziej, zdrowiej, dłużej i wiedzą, że o zdrowie trzeba dbać najlepiej w naturalny sposób. Krysia rozpoznaje pewne rzeczy już na pewno. <laughs> W każdym bądź razie, prawda?
Tak jest. Tak, tak.
I to jest to. I to jest to. Chcą żyć zdrowiej, młodziej, dłużej i wiedzą, że o zdrowie trzeba dbać najlepiej w naturalny sposób. A to, o czym mówimy, wywodzi się z Polinezji, z miejsca przepięknego, cudownego, bajkowego. Południowy Pacyfik to Polinezja, właściwie cały południowy Pacyfik to Polinezja, to dziesiątki dużych, setki mniejszych i tysiące malutkich wysepek. Po prostu tego jest multum. Polinezja generalnie słynie z czarnych pereł, poławiacze pereł to Polinezja, prawda? Te czarne perły w morzach. Polinezja słynie z fantastycznych koralowców, z przepięknej fauny, flory, a no, z miejsca, które dla turystyki jest też bajkowym miejscem, a także z potężnych fal, z których korzystają surferzy. I tak było przez wiele lat, jeśli chodzi o ten świat zewnętrzny. Tak Polinezję kojarzę. Ale okazało się, że tysiące lat temu a z południowych wybrzeży Azji w ten bezmiar wód Pacyfiku wyruszyli żeglarze. Żeglarze, dzielni żeglarze, którzy szukali nowych lądów do zamieszkania. Szukali nowych lądów do zamieszkania i zabierali ze sobą rośliny, które pozwoliłyby im przeżyć owoce, warzywa i tak dalej, które pozwoliłyby im przeżyć podróż, ale również które można byłoby zasadzić, czyli sadzonki, nasiona, w nowych miejscach, ponieważ znali te rośliny, znali ich wartość. I okazało się, że jedną z nich bardzo ważną rośliną jest noni. A botaniczna nazwa to Morinda citrifolia. I okazało się, że właśnie Polinezja, cała Polinezja, nie tylko ta francuska dzisiejsza, jak my mówimy, zresztą francuska jest od niedawna nazywana tak, normalnie to są różnego rodzaju archipelagi, potężne wyspy, potężny obszar obsiany tymi wyspami. Okazało się, że noni na tych wyspach przyjęło się znakomicie. I dla naszej cywilizacji Zachodu o noni takie poważne wzmianki pojawiają się w dziennikach kapitana Cooka, który w 1787 roku odkrywa właśnie obszar Polinezji, Tahiti, Polinezję francuską dzisiejszą, tamte rejony, i pisze o tym niezwykłym owocu. Wiele ciekawych rzeczy, ponieważ widzi, że tubylcy go stosują, zresztą nie tylko owoc, ale on owoc opisuje, rysuje ten owoc i tak dalej. Okazuje się, że ta roślina przez tysiąclecia wykorzystywana była w celach zdrowotnych, w celach wsparcia organizmu przy różnych problemach, do podtrzymania, do utrzymania zdrowia, do lepszej energii i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Potem sytuacja się toczy Jakby raz wolniej, raz szybciej. Podczas II wojny światowej armia amerykańska wydaje podręcznik taki specjalny dla żołnierzy, którzy walczą, szczególnie tych, którzy walczą w tropikach, mają informacje właśnie o noni, cały rozdział. W latach 50. doktor biochemii Ralph Heinicke zajmuje się badaniem noni, takim bardzo szczegółowym, aż w końcu na początku lat 90. ubiegłego wieku, słuchajcie, czyli <laughs> 30 parę lat temu, 30 mówię, no tak, to był 1992, 3, 4 rok. Dwaj naukowcy zajmujący się badaniem żywności, John Wadsworth i Stephen Story, zaczynają poważnie traktować ten owoc, w sensie poważnie chcą go wynieść na światowe rynki w postaci soku, ale bo go badają, sprawdzają i tak dalej. I to jest taka historia jakby noni do pewnego momentu, ale teraz musimy na chwilkę cofnąć się do pewnych rzeczy, bo co jest istotnego, co jest takiego ważnego w tym noni, żebyśmy mogli powiedzieć o tym, że rzeczywiście ma taką szczególną wartość. Natura ma swoją siłę i od wieków, od kiedy człowiek chyba chodzi po tej ziemi, ta zależność między człowiekiem a roślinami była zawsze bardzo silna. Z jednej strony były rośliny spożywcze, czyli te, które dostarczały składników odżywczych służących podtrzymaniu zdrowia, takie normalne, regularne. One oczywiście jak są spożywane regularnie, systematycznie, są bez jakichś tam dodatków, jak to dzisiaj mamy, prawda, nie są pędzone, tylko po prostu rosną sobie, to one wspierają zdrowie bardzo dobrze. I są rośliny medyczne, takie typowo medyczne, które stosuje się dla poprawy zdrowia, prawda? Okazuje się, że w tych spożywczych roślinach niewiele różnych związków są karotenoidy, flavonoidy, które często ulegają szybszej degradacji przy przetwarzaniu, przy procesie przygotowania. Natomiast noni posiada cały zakres różnych związków, tych tak zwanych biopierwiastków, jak my mówimy, ale posiada też taką szczególną grupę, która się nazywa irydoidy. I one mają swój potencjał, zachowują ten potencjał bardzo długo, bez względu na temperaturę, proces przetwarzania i tak dalej. Więc to są takie trwałe, bardzo trwałe związki. A okazuje się, że w noni tych irydoidów jest najwięcej spośród wszystkich znanych roślin. A same irydoidy, same w sobie, one pełnią rolę takiego systemu obronnego roślin, czyli są taką formą odpowiedzi na to środowisko, stresujące środowisko, w którym roślina rośnie. Noni rośnie w obszarze takim trudnym. Czasami mówimy busz, piękna rzecz, wiecie, full roślin, życie, ale ta wilgotność powietrza, ta walka roślin o byt, która się tam toczy, wiecie, to jest walka o byt, prawda, bo jedna drugą chce tam i tak dalej, i tak dalej. Po prostu irydoidy sprawiają, że noni sobie daje radę w najróżniejszych warunkach i kiedy ludzie czy zwierzęta konsumują irydoidy zawarte w związkach, czują się lepiej, lepiej funkcjonują.
Zawartość irydoidów w noni, słuchajcie, rośnie w miarę jak ten owoc dojrzewa, bo ten owoc na drzewie rośnie, jakby jest w różnym stadium rozwoju. Na tej samej gałęzi zobaczymy malutkie noni, średnie, większe, gotowe do zerwania noni. I tu jest ilość w miligramach, ktoś tam mierzył kiedyś, to dokładnie sprawdzał, w dojrzewającym owocu noni tej ilości irydoidów. Czyli dodatkowo jeszcze noni jest świetnym adaptogenem, czyli czymś, co zwiększa tą zdolność organizmu do przystosowania się do różnych warunków środowiska, czyli lepiej funkcjonuje, ma więcej energii, choć się coś tam na zewnątrz zmienia i tak dalej, my jakoś tam lepiej działamy, prawda? W adaptogenie jest wiele właśnie korzystnych związków w jednym, czyli to jest to, a każdy ich uaktywnia się w razie potrzeby, to jest kolejna rzecz i też jest to coś, co jest bezpieczne konsumpcyjnie, działa wielokierunkowo i przede wszystkim wpływa na homeostazę, czyli stabilizuje równowagę organizmu, doprowadza do równowagi organizmu. Jest wiele badań potwierdzających tą zdrowotną wartość noni. Na przykład takie, które mówią o tym, że dostarcza antyoksydantów, które usuwają szkodliwe wolnorodniki. Badania dotyczące tego, że noni pomaga utrzymać cholesterol na właściwym dla zdrowia poziomie, że podnosi poziom energii, że pomaga utrzymać w dobrym stanie zdrowia układ krążenia oraz serce, że wspiera zdrowie stawów, kości i tak dalej. Tego jest bardzo dużo. Tu jest tylko parę wymienionych. Oczywiście one wszystkie mają odniesienie albo do PubMedu, albo do innych źródeł. Jest bardzo dużo publikacji też na temat soku noni. Bardzo dużo publikacji w świecie, prawda? Mało tego, jest wiele książek, nawet książki w języku polskim. My za chwilę będziemy mieć też przepiękną książeczkę, broszurę, ale o niej może troszkę później, ale są książki w języku polskim dotyczące noni, prawda, soku noni. Są dostępne. Ba. A jedna z nich, doktora Solomona, książka Sok noni, jak dużo, często, w jakim celu, jest taką analizą różnych problemów zdrowotnych i wpływu noni. W jednym z wydań swojej książki on przeanalizował 27 tysięcy konsumentów, którzy pili sok noni. Oni pochodzili z 80 krajów. Te dane były zebrane z 80 krajów i dotyczyły różnych schorzeń, alergii, artretyzm, astma w nosie i tak dalej. Było ilość badanych i procent reakcji pozytywnej, prawda? Ile ludzi odczuło ewidentnie efekt działania noni. Tak to wygląda. Oczywiście noni jest bardzo dużo, bardzo różnych. Było bardzo dużo też, wiecie, no, jedne się sprzedawały, inne się nie sprzedawały. W każdym razie świat, kiedy John Wadsworth wyniósł na rynki światowe noni w postaci Tahitian Noni, później tam dwa słówka jeszcze o tym powiem, to świat na punkcie noni ten prozdrowotno szalał, prawda? Wszędzie, gdzie tylko można było noni dopaść, produkowali noni, oferowali w różnych plastikowych butelkach, petach, netach, cuda na kiju, prawda? I okej, ale jest jedno ale w tym wszystkim.
Są dwie metody pozyskiwania noni już do formy soku. Można w sposób klasyczny noni wyciskać sobie po prostu, zerwać, wycisnąć i gra muzyka, ale można noni poddawać fermentacji. Według takich starych metod z Markizów, Samoa, z Tonga, z tych wysp, gdzie noni poddawano fermentacji. I to noni poddane fermentacji, coś się okazuje. Okazuje się, że jeżeli porównamy takie noni pire klasyczne do noni, nektaru noni, soku noni poddanego fermentacji, to okazuje się, że w związku fitochemicznym w takim noni poddanym fermentacji jest ponad 96 i więcej. Na ten czas, kiedy były te badania robione, one były tam robione gdzieś 2 lata temu, to było ponad 90, 96 plus. Dziś jest jeszcze, jeszcze, jeszcze więcej, bo to ciągle się to wszystko bada. Czyli możemy powiedzieć, że przynajmniej te 96 ważnych fitoskładników odkryto w nektarze noni poddanym fermentacji. Nie ma ich natomiast w tym niepoddanym fermentacji nektarze noni oraz pire z owoców noni. I tu ważna rzecz się dzieje. Powstają firmy, oferują noni, oferują różne opcje noni. I dochodzimy do pewnego momentu, dochodzimy do pewnego człowieka, który się nazywa Iwan Paliński, a człowieka, który ma doświadczenie z noni liczące około 10 lat mniej więcej, który dla dużej firmy, firmy Tahitian Noni, później Morinda, był menedżerem rynków europejskich. Po różnych tam perturbacjach związanych z firmami, które gdzieś po drodze się działy, a Iwan Paliński otwiera firmę We Love Noni. Otwiera firmę We Love Noni, która bazuje na noni poddanym fermentacji. Okay? Czyli mamy We Love Noni, tu mamy stronę We Love Noni, biuro tak zwane internetowe, każdy, kto się przyłącza, czy klient, czy partner nasz prosperuje, ma takie biuro w swojej ofercie, po prostu może korzystać z tego, zamawiać poprzez to biuro. W każdym bądź razie mamy Magical Noni. We Love Noni produkuje Magical Noni, który pochodzi z Polinezji, dokładnie z Samoa. 90% zawartości owoców noni w tym soku, przede wszystkim zbierane i 5 tygodni fermentacji. Polegają 5 czy 6, czy nawet 7 tygodni fermentują. Owoce są dostarczane do rozlewu w stanie zamrożenia, 100% produkt naturalny, jest wegański, bez GMO, bez konserwantów, bez glutenu, bez dodatków cukru. 90% noni, 10% to sok z borówki amerykańskiej i sok z winogrona. Czyli mamy Magical Noni, ten mega sok. I w całej tej historii przez wiele lat na światowych rynkach były te dziesiątki, dziesiątki czy setki soków, rządziło Tahitian Noni. Potem pojawiła się Nuku Hiva, która była jakby kolejnym takim etapem naszej wędrówki przez temat noni. Od października ubiegłego roku ogólnie dostępna, natomiast od stycznia dla nas króluje Magical Noni. Ten produkt, który jest topowym, który jest produktem, z którego korzystamy, produktem, o którym rozmawiamy na naszych spotkaniach, z którego korzystamy, który dostarcza coraz więcej naprawdę fantastycznych zdrowotnych efektów. Czyli co? Żyj młodziej, zdrowiej, dłużej, czy jako klient, czy jako partner, bo jeżeli używasz Magical Noni, to używasz go dla poprawy zdrowia, poprawy samopoczucia, ochrony, profilaktyki, ponieważ działa. Okay? Również możesz budować swoje przedsięwzięcie oparte na współpracy z firmą We Love Noni, moi drodzy. I tyle mojej prezentacji. <laughs> Jak tam? Słuchaliście? Słuchaliście.
Tak, jak najbardziej.
No to mamy trochę historii, tam niektóre obrazki może
Super, super informacje.
Fantastyczna prezentacja.
czasem pozmieniamy, ale to jest, słuchajcie, historia nasza. To jest nasza historia. Może tam jeszcze tak dokładnie tej wędrówki nie pokazałem, bo coś nie chciałem, bo już tych slajdów naprodukowałem, wiecie, jak to tak człowiek się bierze za prezentację, potem patrzę, że właśnie ma 120 slajdów, nie? A chciał zrobić 30 albo 20, więc trzeba część musiałem pokasować, ale mamy tą ścieżkę taką pewną, mamy pokazane też i po co, i wartość, i irydoidy, i ten poddany fermentacji, no i Magical Noni na końcu. To jest ta nasza ścieżka, nasza droga. Tyle jeśli chodzi o samą prezentację moją dzisiaj dla Was. Natomiast czekam na Wasze opinie związane z piciem noni. Widzę, że Agnieszka już nawet mikrofonu nie wyłączała, bo tam coś ma mega <laughs> fantastycznego, co?
Coś fantastycznego. Ja nawet nie wiedziałam, że tu trzeba wyłączyć ten mikrofon, tak? Tu jest tak.
A <laughs> ja myślę sobie, ona już gotowa do mówienia, no nie ma to tamto.
Ale powiem, jak już zostałam wywołana do tablicy, to powiem.
Mhm.
Guciu was pozdrawia wszystkich. Jutro mijają 3 tygodnie, kiedy poczuł się źle.
Mhm.
W tej chwili no, czuje się chyba wybitnie dobrze, bo wchodzi po schodach, schodzi po schodach, ładuje nam się do łóżka, trafia do kuwety i widać, że to, co było, a to, co jest w tej chwili, no to nie ma żadnego porównania. Żadnego. 3 tygodnie, ale on się czuje już lepiej dużo wcześniej, tak? Także to nie, że on po 3 tygodniach się poczuł lepiej, tylko od razu za 2 czy 3 dni, ale dostaje tego noni naprawdę, naprawdę dużo. No co najmniej z 6-8 razy dziennie taką strzykawkę chudą, tam jest chyba 3 ml. On już chyba, mimo że nie widzi, to patrzeć się na mnie nie może, jak pewnie już gdzieś mnie wyczuwa w pobliżu, to sobie myśli, co ja robię, no ale pije dużo. I jeszcze chciałam powiedzieć, że kiedyś, bo ja działam w takiej polskiej organizacji pomocy zwierzętom, ja tam głównie wystawiam im bazarki, a jestem też domem tymczasowym dla małych kotów, jak tam potrzeba, żeby znaleźć domy, więc mam z tymi zwierzakami dużo do czynienia i tam do tej organizacji często trafiają takie zwierzęta skrzywdzone, chore, tak, czy jakiś po wypadkach. I ostatnio był taki mały Leoś, kotek, który miał chyba może z miesiąc, może nawet nie, i coś miał tam z oczkiem i nie chciał też jeść. I ja dałam, bo on był u kogoś innego na domu tymczasowym i też dałam właśnie w takim małym słoiczku soku i prosiłam, żeby podawać malutko, bo to malutki kotek, ale często. I to oczko zagoiło mu się szybko, bo były robione też okłady na to oko i dostawał do dzióbka i bardzo szybko zaczął jeść, zaczął taką fajną kondycję też nabierać, czyli kolejne takie potwierdzenie, że działa sok dobrze. No ja teraz też piję więcej, bo miałam tutaj od tamtego wtorku taką dosyć mocną sytuację stresową i piję teraz po 300 nawet mililitrów dziennie, więc widzę dużą, dużą różnicę, jak piłam tam 50, czy po 30, czy po 60, także nie ma tutaj w ogóle porównania. Mama dzisiaj moja, która systematycznie bierze leki, bo ma cukrzycę i ma nadciśnienie od wielu, wielu lat, a tą cukrzycę to gdzieś zdiagnozowaną chyba z 7 lat temu i już w pewnym momencie, mimo że te cukry nie były aż takie wysokie, bo tam 250 do 300 maksymalnie, no mówię nie takie wysokie, bo słyszałam, że i po 600 ludzie potrafią mieć, tak? I już lekarz próbował mamę wpakować na insulinę i mama się nie zgodziła na tą insulinę, więc zmienił tam na jakąś tabletkę taką chyba bardziej obniżającą cukier czy coś takiego, <clears throat> ale mama już pije 9. butelkę soku i dzisiaj była na kontroli, no i doktor powiedział, że wycofuje jej jedną butelkę, jedną tabletkę z cukru, czyli też coś się zadziało, że najpierw miała być insulina, a tu się okazuje, że można nie dawać tej insuliny i mało tego zabrać jeszcze tabletkę na cukier, tak? Także no takie na tą chwilę takie mam tutaj swoje doświadczenia.
Super, Agnieszko, wiesz co, mam dokładnie taką samą sytuację tutaj z mamą znajomego, jeśli chodzi o cukier. U niej cukrzyca była po prostu katastrofalna, mówi 600, no ona miała 400, <laughs> to wiesz, po prostu klęska, wielka pani, taka olbrzymia pani, ciągle no, pakowała w siebie wszystko, co mogła niezdrowego. No i w tej chwili pije, już Jacek jej kupił kolejny raz, to jest wczoraj kolejną dostawę im tam dawałem, to jest już chyba z czwarty miesiąc i ona powiedziała, że ona po prostu nie odpuści sobie tego, ona widzi, jak ten mały cukier ma. Poza tym z wagi zaczęła lecieć, przy takiej otyłości ona z wagi zaczęła lecieć, no 6 kilo ostatnio mi meldowała, on meldował, że 6 kilo, wczoraj mi zameldował, że 10 kilo ona zleciała z wagi. To jest, wiecie, także to też jest jakby, no oczywiście zależy od organizmu. Ja tak się rozpędziłem dzisiaj, prosiłem cię, Agnieszko, super, bardzo się cieszę, ale Zuzka może ma coś dla nas dzisiaj specjalnego. Pewnie ma i ona tak się czai, czai, mówi, jak wam zaraz przyłożę.
Nie, myślałam, że mi się uda.
<laughs> No.
A się nie udało. Waldku, ja zawsze wierzyłam w telepatię, ale teraz <laughs> chyba szczególnie potwierdziłeś mi to działanie telepatyczne, ponieważ mówiłeś o tej rzetelności naukowców, a ja właśnie w tym kierunku No ale może najpierw powiem, że badania, jeżeli chodzi o badania, były robione dużo wcześniej. One nie były, znaczy one były publikowane w jakichś tam annałach uczelnianych i sobie tam leżały, nikt do tego nie zaglądał, z wyjątkiem tych, którzy to zrobili, ponieważ no nie było takich możliwości publikowania PubMedów i tak, Scopusów i tak dalej. I na przykład już w 1960 roku było robione badanie dotyczące korzeni, badano toksyczność ekstraktów z korzeni noni. No, ktoś sobie wymyślił, że korzeń może mieć zastosowanie i badano, czy on nie zaszkodzi. W latach, i to jest opublikowane, ale dopiero teraz w latach 90. to opublikowali, no bo nie było innej możliwości. W 1975 roku badano już antrachinony w kierunku raka piersi na przykład. Czyli te badania były, one były początkowe, one były takie może niedoskonałe jeszcze, ale już próbowano cokolwiek znaleźć, ponieważ no, z ludźmi tak jest. Jeżeli ktoś usłyszy, szczególnie taki człowiek, który ma możliwości przeprowadzania badań, ma zacięcie naukowe i usłyszy, że istnieje coś, co pomaga na wszystko, więc on musi to sprawdzić. No nie ma bata, no musi sprawdzić. A jak zaczyna sprawdzać, to zaczyna grzebać i dochodzi do ciekawych wniosków. To tak historycznie. Ale żeby teraz do dzisiejszych czasów się przenieść, może nie zupełnie. W 2008 roku <clears throat> znane nam dwie osoby, Brett West i Jensen, robili badania. To są naukowcy wywodzący się ze starej Morindy, dla tych, którzy nie wiedzą. Oni robili dużo badań i oni zrobili badanie dotyczące wpływu noni na wątrobę. Szczególnie na uszkodzenie wątroby w wyniku działań chemicznych dostarczanych z zewnątrz, czyli to, co po prostu mamy z jedzenia, z powietrza, nie wiem, z wody. I okazało się, że te ich badania, trudno powiedzieć, czy potwierdziły, no bo to było jedno z pierwszych badań. W każdym razie w tych badaniach stwierdzili, że hamują stan zapalny wątroby. Wątroba jest bardzo ważnym organem i jeżeli coś się źle dzieje w organizmie, to lekarze nas od razu wysyłają na te badania związane z wątrobą, bo może coś z wątrobą. Wątroby się tak szybko nie czuje, a ona może przestać dobrze funkcjonować. Więc okazało się, że ekstrakt z owoców noni działa pozytywnie, wpływa na hamowanie enzymów, czy nadmiaru enzymów wątrobowych.
i działa przeciwzapalnie. I to był 2008 rok. W tym roku, w 2022 roku, zespół Chińczyków się zebrał i oni też postanowili badać wątrobę, czyli wpływ ekstraktów z owoców noni na wątrobę i potwierdzili to. Także to jest właśnie ta rzetelność naukowa. Ktoś to stwierdził, po 15 latach robi się kolejne badanie w tym kierunku i okazuje się, że wyniki się potwierdzają. Oni jeszcze znaleźli konkretne związki, są związki fenolowe, które odpowiadają za to działanie przeciwzapalne i obniżające poziom enzymów wątrobowych. Mało tego, oni jeszcze stwierdzili, że poprawia mikrobiotę jelitową, znaczy te ekstrakty z owoców noni, związki fenolowe poprawiają mikrobiotę jelitową. I to jest właśnie ta ich rzetelność. Jeszcze jedno badanie z tego roku, tylko nie, już nie będę tymi badaniami was zamęczać, ale chodzi o to, żeby tak w miarę aktualnie mówić o rzeczach aktualnych. Jest takie pojęcie jak genotoksyczność, czyli to jest zrozumiałe, czyli działanie toksyczne na geny, genotoksyczność. I zespół z Korei badał, czy ekstrakty z owoców noni, ja się skupiałam na owocach, nie na jakichś tam liściach, korzeniach czy jakichś tam innych gałęziach, tylko na owocach, czy ekstrakt z owoców noni wpływa toksycznie na geny. Robiono próbki na sproszkowanym owocu, na ekstrakcie wodnym, na ekstrakcie alkoholowym. W żadnym przypadku nie stwierdzono żadnej toksyczności, jeżeli chodzi o oddziaływanie na geny. U nas burza już błyska się, przepraszam, <laughs> a tak spojrzałam. Wobec czego jakby potwierdza to jakby bezpieczeństwo korzystania z tego, z czego korzystamy. Czujemy się bezpiecznie, korzystamy, dobrze wpływa na nasz organizm, na nasze zdrowie i no i to tyle.
Super, super.
Tak króciutko.
Zosieńko, świetnie, świetnie, wiesz, bo to są takie rzeczy już jakby dla nas dinozaurów noniowych, że tak powiem, <laughs> dla nowych osób od niedawna, które jakby są, no oczywiście to są wszystko fajne, świetne rzeczy, a dla nas to jest jakby znów kolejne potwierdzenia, rzeczywiście to mówisz tej rzetelności. Mimo że ci dwaj naukowcy, o których mówiłaś, pracowali w Morindzie, oni byli naukowcami Morindy, ale te badania były tak rzetelne, że dzisiaj kompletnie niezależni naukowcy z innego krańca świata i tak dalej, oni potwierdzają po 15 latach dokładnie to, co oni tam publikowali. Więc absolutnie wszystko, co oni publikowali, jest na pewno rzetelne, solidne, nie ma wątpliwości. Po prostu naukowcy, prawdziwi naukowcy.
Słuchajcie, kto dalej? Kto tam ma coś jeszcze? Śmiało. Ania, myślałem, ale Ania tak się podrapała w brodę. Myślałem, że już tak, że podnosi tak rękę do góry, a ona się tylko podrapała w brodę. Dobra, co tam mamy jeszcze? Śmiało, śmiało. Ujawniajcie się tutaj, te ludki pochowane. Co tam macie ciekawego, nowego? Gdzieś tam się coś wydarzyło. Co? No to wam ja jeszcze znów powiem coś, no. O takich prostych, słuchajcie, rzeczach. Mamy takiego świetnego mechanika. O, Filip pojawił się. Kurde, szkoda, że nie za 15 minut, ale no dobra. Sorry, przepraszam za moją złośliwość, ale czasem taka musi być. <laughs> No ale to różny czas może. Chociaż nie, no, gorzej, tam zalało was Filip, ja wiem tego. W każdym razie nie i chyba nie, bo nie wysoko. Słuchajcie, powiem wam historię, która dopiero się zaczyna, ale jak to wszystko jest proste, jakie to wszystko jest takie, jak sobie nie komplikujemy i jak w głowie mamy, jesteśmy na tak w głowie, jesteśmy na pro w głowie, jesteśmy w głowie na, że da się, że trzeba pomóc, trzeba być otwartym, nie stresować się. Nikt sobie źle nie pomyśli poza nami, że my sobie pomyślimy, że ktoś sobie źle pomyśli. Rozumiecie? To są takie rzeczy, które są w nas, nasze hamulce jakieś, które po co nam one generalnie? Mam mechanika. Świetny mechanik. On sąsiaduje z Joli firmą. Po drugiej stronie ma swój warsztat. Chłopak złota rączka, kiedykolwiek zadzwonię, mogę o 2:00 w nocy zadzwonić i on przyjedzie i on będzie robił auto, zabierze je do warsztatu. Wszystko, co w naszej telewizji się tam gdzieś psuje, a mamy tam jakieś służbowe samochody, które, no wiecie, jak to ze służbowym autem jest, tak się je użytkuje, że się psują niestety. W każdym bądź razie on je wszystkie robi. No i generalnie to był taki człowiek, który nie wiem dlaczego, ani z powodu Jola była blisko tam ciągle, ja też go dobrze znałem, ale jakoś o nim w ogóle nie zapomniałem i o noni. Wiecie, no nie wiem, czy ja zapomniałem, czy to zawsze jechałem z jakąś sprawą, to auto, to zostawiam, dobra, wymieniasz olej, tu tego, dobra, pojedziesz, bo trzeba byłoby zrobić przegląd, dobra, ja to wszystko pozałatwiam, pojadę, porobię i tak dalej, potem wystawisz fakturkę, rozliczymy się, nie ma sprawy. I tak to funkcjonowało. I ona mówi mi gdzieś 2 tygodnie temu, mówi, słuchaj, Cypis, my go Cypis nazywamy, Sebastian ma na imię, ale Cypis. Wiesz co, Cypis ma jakieś problemy z jelitami i to bardzo poważne problemy z jelitami, był na jakiś tam, robili mu ten tomograf czy coś tam mówi i ma problemy z jelitami, jest, pracuje, a go tam boli i tak dalej. Ja mówię, kurczę, no przecież noni mamy. Nie wiem, rozmawiałem z nim o noni kiedyś czy coś, czy jak tego. No właśnie, wiesz, jakoś tak, wiesz, no czasami przychodził do biura, widział, że ja tam coś piję, ale to tak jakoś kompletnie, wiecie, no mamy takich ludzi, o których w ogóle nie pomyśleliśmy, że oni też mogą pić, <laughs> rozumiecie? No, naprawdę, no tak to w życiu jest. I wyobraźcie sobie, Powiedziałem mu tam troszkę. Dzisiaj w studio patrzę, Cypis dzwoni. Kurde, nie zgłaszaliśmy żadnej awarii, nie? Nic tam nie ma. Mówię, no cześć Seba, cześć Seba. A, słyszałem, że Waldi ma tam jakiś super napój prozdrowotny, bo on tak zawsze sobie żarty mówi. A no mam, mam, ale nie dam, nie, co żartujemy sobie. No i on mówi, no a co tam, jak tam? No i tam mu trochę powiedziałem, mówię, no nie wiesz, to taki temat, którym zajmuję się przecież 20 lat już i nawet kiedyś jak mi naprawiałeś, mówię, auto, to nawet widziałeś, miałem kiedyś naklejki takie noni na tym aucie z tyłu i tak dalej. No ale jakoś tak, to nieważne. No i mówię, słyszałem właśnie, że masz problemy, jeśli chodzi o jelita i tak dalej. No, poważne, poważne problemy. No i co, tam 150 ten, flaszka kosztuje, nie? Flaszka, czyli tam było to, że 4 są w kartonie. No to co? To zamów mi, żebym w poniedziałek miał 4 flaszki, nie? No. I tyle, nie? Rozumiecie? I to też tak jakby, no, nie wiem jak to wytłumaczyć. Przyciągamy. No nie chorobę mu przyciągamy, broń Boże, ale przyciągamy tą sytuację. Ja trochę popowiadałem, on do mnie już zadzwonił, myk, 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 robię zamówienie, żeby miał na poniedziałek noni. That's it. Proste. I będzie pił to noni. Ja mówię, Seba, jeżeli to poważna sprawa, a poważna sprawa, dostajesz tą skrzynkę i to nie tam, że wiesz, będziesz, on tam zresztą jest normalnie, on to będzie gwint i tak dalej, to tam normalne. Więc mówię, nie ma żartów, potrzebujesz tego pić. Oczywiście, potrzebujesz pić sporo. Nie wiem, ile tam ta skrzynka ci starczy. Czy starczy ci na 2 tygodnie, a może na tydzień ci starczy, nie wiem, no ale potrzebujesz tego pić. Dobra, będzie tego, nie ma sprawy, to ja już tutaj zaufanie jest, nie ma sprawy, dobra. No i wszystko, wiecie.